W wielu poprzednich odcinkach omówiliśmy sobie ciekawe drapieżniki. Opowiedzieliśmy o drapieżnych płazach, dinozaurach i ssakach. Dziś opowiemy sobie o drapieżnych ssakach, przodkach dzisiejszych drapieżników takich jak lew czy tygrys. Zapraszam do odcinka o hienodonie. Jak wspomnieliśmy na początku odcinka, hienodon był rodzajem wymarłego ssaka drapieżnego. Były to drapieżniki zamieszkujące Azję, Europę i Amerykę Północną. Te pierwotne ssaki pojawiły się na Ziemi w połowie Eocenu, a wymarły pod koniec Oligocenu. Zobaczcie, jak wyglądałby przy nich człowiek. Większość opisanych gatunków z rodzaju hienodon rozmiarami dorównywałaby dzisiejszym wilkom. Nie były to zatem największe drapieżniki w dziejach, choć niektóre z gatunków hienodontów, jak na przykład przedstawiciel tego rodzaju hienodon gigas, zamieszkujący Mongolię, mógł prawdopodobnie osiągać w kłębie nawet jeden i cztery dziesiąte metra, zaś masa takiego giganta mogłaby przekraczać nawet pięćset kilogramów. Hienodonty były zwierzętami drapieżnymi, choć prawdopodobnie nie gardziły również padliną. Zęby hienodontów wykazywały podobieństwo do zębów dzisiejszych drapieżników, pełniąc podobną rolę, choć sama budowa i kształt zębów różniły się nieco od dzisiaj spotykanych u zwierząt drapieżnych. Były przystosowane do odcinania kawałków mięsa oraz kruszenia i łamania kości swoich ofiar. Jak przystało na drapieżniki, były one szybkie i zwinne, ale, i tu znów jest jakieś ale, ich kończyny nie były sprawne aż tak jak dzisiejszych drapieżników. Badania odnalezionych osobników wykazały jeszcze jedną ciekawą różnicę w stosunku do dzisiejszych drapieżników. Hienodonty miały proporcjonalnie mniejsze mózgi. Te wszystkie różnice, o których sobie opowiedzieliśmy, sprawiły, że hienodonty zostały wyparte przez obecne drapieżniki, które były po prostu ewolucyjnie doskonalsze, szybsze, zwinniejsze i z lepiej przystosowanymi zębami. Polowały skuteczniej, powiększając swoją populację, a hienodonty nie wytrzymały konkurencji z nimi. Ich populacja kurczyła się, aż w końcu wymarły całkowicie. Hienodonty jako przodkowie dzisiejszych drapieżników były od nich ewolucyjnie trochę gorzej rozwinięte, ale w historii życia na Ziemi zajmowały kiedyś przez miliony lat to samo miejsce w ekosystemie co dzisiejsze drapieżniki. Po milionach lat wymarły, ustępując miejsca obecnym właściwym ssakom drapieżnym. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Koniecznie pozostaw łapkę w górę, jeśli Ci się podobało, oraz zasubskrybuj kanał. Cześć!